Hej, hej, jestem Carmela i witam Was w przeglądzie kolejnego świata od Erin, ale tym razem mamy Egipt. Poprzedni świat to był świat fantasy, a teraz Egipt. I jest to cudownie wakacyjna kraina, już się nie mogę doczekać, kiedy tutaj wejdziemy i będziemy to wszystko przeglądać. E, I na samym początku Wam jeszcze wspomnę, że jest to collab, jest to collab właśnie pomiędzy Erin a innymi e, twórcami, także ona nie stworzyła wszystkiego tutaj sama, pełną listę twórców znajdziecie w opisie. I ja chciałabym zacząć od budynku, który właśnie został zbudowany przez Erin i to jest ten tutaj, więc od niego sobie zaczniemy. Wow, ale już się nie mogę doczekać, jak to wszystko pięknie tu wygląda. Tu będzie chyba pełno różnych świątyń. Właśnie, to jest jakaś egipska świątynia, tu są piramidy. Wow, ale to będzie boskie. Dobra, wchodzimy i sprawdzamy pierwszy domek. O M G, O M G! Ale tu jest bosko, ale tu jest pięknie. O wow, o wow! O kochana, zaszalałaś tutaj! Ale tu jest pięknie i tu wszystko jest dookoła takie kosmicznie piękne. O, nie wierzę. Dobra, słuchajcie, przejrzyjmy to sobie. Wow, to jest pałac, to jest egipski pałac, słuchajcie. Nawet nie wiem, na co patrzeć, ale jak bosko, ile roślinności cudnej. Jaka rzeczka śliczna. Ach, ach, jak tu jest dobrze, jak tu jest dobrze, jak moje oczy się tutaj cieszą. I Szadzio oczywiście mi tutaj próbuje wejść na biurko w trakcie nagrywania, bo jak żeby inaczej. <laughs> Dobra, słuchajcie, e, zerknijmy do środka, zerknijmy, o wow. Dobra, ja bym chciała jeszcze wszystkie światła zapalić, bo tu jest trochę ciemno. Czy tu się da coś jeszcze zapalić? Tak, włącz e, wszystkie światła, włączymy wszystkie światła, ale to się nie włączyło. Halo, czemu to się nie włączyło? Włącz to pomieszczenie. Czemu to się nie włącza? Włącz. Ej, tu się coś zepsuło, nie włącza mi się światło. Ale w każdym razie, jak tu jest ładnie. Tu są łazienki. Tak, tu jest jedna łazienka. Tu jest druga łazienka, tylko właściwie tu jest pokój kąpielowy, a tu jest toaleta. No okej. Okay. O wow, i one są tak połączone właśnie tutaj korytarzem. Mamy dwa wejścia, ale właśnie są połączone wspólnym korytarzem. Tu jest fontanna. Jej, skąd to? To jest boskie! Duży obraz na podstawie zdjęcia. Okej, dobra, czyli to są te takie obrazy tworzone przez e, graczy. Jejku, jak cudnie. Jeju, jak cudnie, ale bosko. Wow. Piękny klimat, naprawdę. Ja żadnych modów do tego nie pobierałam, nic nie ściągałam oprócz samego zapisu save'a, e, więc nie potrzebujecie do tego właśnie żadnych modów. Tu kolejna sypialnia, tu jakiś mały taki przedpokój i jeszcze jedna sypialnia. No to jest po prostu hit. No to jest po prostu hit.
Wow, dobra, lecimy piętro wyżej. Co mamy wyżej? A, kuchnia będzie. No tak, kuchnia, salon, jadalnia. Ale to wszystko ładne. O, jejku, jejku, ale to wszystko piękne. I są te właśnie nowe akcesoria, chyba oaza na patio, tak? Te marokańskie, one tutaj fajnie pasują. O, wszędzie są właśnie te nowe akcesoria. Przepięknie to wygląda. I jeszcze mamy jedno wyżej piętro, które jest, e, które jest chyba takim pomieszczeniem hobby i hmm, no chyba to jest takie hobby po prostu. I mamy stąd wyjście jeszcze na taras, na przepiękny balkon i widok, kochani, i widok tutaj na okolice. Wow, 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 no to jest boskie. Ojejku, ojejku, jak ja się cieszę, że ja ten safe zobaczyłam. Ale cudo, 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 cudo. Dobra, lecimy do następnego i tak się zastanawiam, czy... Gdzie my się powinniśmy teraz wybrać? Czy tutaj, czy tutaj? Czy tutaj? Uuu, chyba tutaj. Tu jest pięknie. Lecimy tutaj. O wow, wow, to chyba będzie tutaj słowo najczęściej używane w trakcie tego przeglądu, ale to jest kosmos. O nie wierzę, jak tu jest pięknie. Ależ tu jest bosko, ależ tu jest bosko. Dobra, sprawdźmy po kolei, co tutaj będzie. Podejdź tutaj. Jak ty się, Simeczko, w ogóle nazywasz? Bahiti Aziza. O wow, no idź sobie tam. Idź sobie, idź sobie. I ja bym chciała teraz po kolei zobaczyć, co tam jest. Tylko czemu to mi się nie otwiera? Czy to są czyjeś, czy to jest czyjś dom? I ja tu muszę do kogoś zapukać do drzwi? Czy o co chodzi? Dobra, słuchajcie, weszłam w tryb budowania i pokażę Wam w ten sposób, bo coś nie mogę tego otworzyć. To jest chyba czyjś dom, albo, albo nie wiem, o co chodzi. Może tutaj właśnie ktoś mieszka, kogo aktualnie nie ma i dlatego e, nie mogę sobie tutaj poeksplorować, ale wow, jest tak fajnie. Dobra, w piwnicy nic nie mamy, ale jest przepięknie. <gasps> Jak ja uwielbiam tak dopracowane miejscówki, tak dopracowane parcele. Wszystko tutaj po prostu... E, wszystko tutaj wygląda, jakby było jedną piękną całością. Pasuje do siebie. Przebosko. To też wygląda w sumie trochę jak jakaś świątynia. Nie jestem do końca pewna, dlaczego mnie tutaj nie wpuszczało, ale... Ale nieważne. Ważne, że teraz już sobie to możemy eksplorować i podziwiać. Przepiękny balkonik też jeszcze. Wow, świetnie jest, naprawdę. To jest jedna z ładniejszych parcel chyba, jakie widziałam, takich parcel tematycznych. Niesamowita robota.
No i myślę, że czas sprawdzić piramidy, bo piramidy to jest chyba tutaj największy hit. Wow, piramidy to jest też coś, co się najbardziej kojarzy z Egiptem zawsze, więc sprawdźmy piramidy, bo czuję, że będą niesamowite. O kurczę, ale czad, ale czad, jak to zostało zbudowane, czy... Jejku, nie mam pojęcia, jak to zostało stworzone, ale wygląda super. Wygląda super. I co my tutaj w tych piramidach będziemy mieć? Uuu, jakaś świątynia, jakiś grobowiec właśnie. Ale myślałam, że może to będzie wykorzystane w taki sposób, w jaki często widziałam w Trójce, czyli na przykład w, z tego co pamiętam w Setrze w piramidzie jest bar zrobiony. A, dobra, tu też coś jest, ale tutaj właśnie jest taki bardziej, ta piramida jest zrobiona na dużo bardziej realny sposób i to jest faktycznie chyba grobowiec po prostu. Tutaj te miecze. Jaki kosmos, te maczety. O M G, nie wierzę. No to wygląda prze, przekozacko, przepięknie. Wow! Wow, teraz jak postawiłam ścianki, to to ma jeszcze lepszy efekt, ale czad. Ale czad. Dobra, a zjedźmy jeszcze niżej, bo jest coś jeszcze niżej. Uuu, a tutaj, słuchajcie, sarkofag faraona. Hmm, hmm, hmm. Ciekawa jestem, czy mumia jest w środku. No, kosmos i ile złota tutaj wszędzie dookoła. Co można z tym zrobić? To jest niby trumna właśnie wampirza chyba. Także możecie się przespać, gdybyście mieli ochotę w sarkofagu faraona. E, a to to jest obrzuć posąg papierem toaletowym? Serio? Nie, no takich rzeczy to my robić nie będziemy, kochani. Słuchajcie, szacunku, trochę szacunku do historii. E, dobra, i myślę, że zaraz sobie sprawdzimy jakieś, jakąś kolejną miejscówkę, ale tu pięknie. Ale tu pięknie, nie mogę się po prostu przestać zachwycać. Bardzo mi się podoba, ja bardzo chciałam jechać do Egiptu. Egipt też był właśnie na mojej liście wyjazdowej. O wow, o wow, więc cieszę się, że mam okazję tutaj go zobaczyć, chociaż teraz w Simsach. Uuu, pięknie, no jest przepięknie. I następna miejscówka, do której chciałabym Was zabrać, to będzie ta egipska świątynia. Tu jest jeszcze pałac, ale ta świątynia wydaje mi się troszeczkę ciekawsza ze względu na te skały, które są z tyłu za nią, więc lecimy sobie, sprawdzimy, jak ta świątynia wygląda. Ale cudo, ale cudo! Ale pięknie, ale bosko! Ojejku, jejku, jejku. Dobra, weź tutaj, chodź, podejdź tutaj. Czy tutaj też będzie ten błąd, że ja nie będę mogła sobie tego, słuchajcie, eksplorować? Nie będę mogła opuścić tych ścianek. No tutaj się nie da opuścić tych ścianek. Więc zaraz wejdziemy sobie w tryb... E, co się dzieje? Co, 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 co? Nie możesz podejść? Nie możesz? Hmm, dobra, wejdźmy w tryb budowania i zobaczymy, co nam się będzie pokazywać w trybie budowania. Czy tutaj będzie dostęp dla e, turystów, że tak powiem?
Hmm, w piwnicy nic nie mamy, nie ma nic ukrytego, a jeśli chodzi o samą tą świątynię, to tutaj się chyba dostać nie można, bo ona mi tutaj nie mogła przejść. Może ewentualnie jakoś tędy by przeszła tutaj, a ja jej tutaj po prostu kliknęłam, gdzie dojść akurat nie może. Wow, wow, szkielet. <laughs> No klimatycznie, klimatycznie i pięknie, i bardzo, bardzo pięknie. Jestem pod ogromnym wrażeniem i ten save to myślę, że to jest must have. Jak gracie właśnie w The Sims cztery, to myślę, że ten save to jest zdecydowanie must have. Pięknie, wow, pięknie. I teraz przejdziemy sobie do tej dzielnicy tutaj. Tu mamy jakieś domki chyba mieszkalne, tu jest jakaś farma. Tutaj e, to jest mały domek do kupienia, chyba pusty. Tutaj też jest jakiś pusty domek i tutaj też jest dom. Okej, dobra, czyli tutaj mamy cztery mieszkalne domki i jedną parcelę publiczną. Fajnie, bo można sobie właśnie zamieszkać w takim starterze, więc ja bym może... Kusi mnie ten i kusi mnie ten. Sama nie wiem, brak przyłącza, studnia naturalna, żyzna gleba, a to jest po prostu trzydzieści na dwadzieścia. Zobaczmy ten mały starter, zobaczymy, jak on będzie wyglądał. Startery są fajne, startery są ważne, bo właśnie w starterach zawsze, zawsze zaczynamy, więc dobrze sobie sprawdzić takie startery. Uuu, ale że to jest ten mój starter? To jest ten mój starter? <laughs> Jaki malutki! Jaki tyci tyci, naprawdę? Aha, tutaj nikt nie mieszka, więc nie sprawdzimy go w ten sposób. Musimy znowu wejść do trybu budowania. Ojejku, jaki malutki, ale jaki ładny. No fajny, to jest świetne. Skąd to jest? To jest pewnie z Sulani. <gasps> Ale cudny. Ojej. Dobra, sprawdźmy po kolei na piętrach, co się gdzie znajduje. Tu mamy salono, kuchnio, jadalnię z małą toaletą. Trochę dziwne, że nie ma drzwi, tylko że jest taki ogromny łuk, że każdy może wam właściwie wejść. Ale no może gdzieś tak w egipskich wioskach się buduje, no nie wiem. Lecimy sobie pięterko wyżej, tutaj mamy już drzwi, tu już jest wszystko zabezpieczone i tu jest sypialnia, taka bardzo malutka. Domek mocno, mocno specyficzny. Z tyłu jeszcze właśnie, z boku właściwie mamy te donice, z tyłu też jeszcze jakaś część do wytwarzania różnych rzeczy, misa do prania, sznury do rozwieszania. Bardzo, bardzo specyficznie, bardzo klimatycznie i e, jak najbardziej mi się podoba. Jak już tu jesteśmy, to rzućmy chociaż okiem na te pozostałe domki. Ojejku, jakie to boskie! No tu się dzieje zdecydowanie więcej. Tutaj mamy ogródek w ogóle z przodu. Jakieś miejsce takie e, imprezowe. Wow, tu się coś pali nad ogniskiem. Kwiaty.
Przepięknie, no ten dom to rządzi, ten dom to wymiata. To jest cudo, słuchajcie. To jest przepiękne. I tutaj jeszcze taki e, ogródek na dachu, właściwie no taka część, takie patio właśnie na dachu. Przepiękne, przepiękne, naprawdę boski domek. Już nawet w środku nie będę patrzeć, ale też zapewne wygląda bosko. Wow, a tutaj mamy ten park, to jest właściwie farma, egipska farma z rzeką. Ale kosmos, ale kosmos. <gasps> No tu można się poczuć zupełnie jak w innej grze, jakby to nie były nawet Simsy. Uwielbiam właśnie to, że jest tak wiele kreatywnych graczy, którzy potrafią odmienić całkowicie daną mapkę i sprawić, że czujemy się, jakbyśmy byli w zupełnie innej grze. Tutaj mamy kolejny taki domeczek, chociaż to chyba starter nie jest. Raczej wydaje mi się, że to się na starter nie załapie. Tam w środku mamy, widzę, że jest jakaś kuchnia, pewnie łazienka, coś takiego, salon. Wow, pięknie. Dobra, lecimy sobie, a tu jeszcze coś zostało na wzgórzu. O wow, o wow, jaki kwiecisty, jaki piękny. I rzeka też dookoła płynie. Jeziorko w sumie może bardziej takie. Tutaj studnia. Ale kosmos. <gasps> No to jest cudne. Mm, to jest przepiękne. Tu się ryby suszą. Ale cudo. Przepiękny dom. Wow. Niesamowity klimat, naprawdę. Dobra, lecimy dalej na mapkę i sprawdzamy kolejne miejscówki. Słuchajcie, tutaj mamy egipskie łaźnie. Tu na przykład jest oaza, tutaj jakiś pradawny, starożytny egipski dom i zastanawiam się właśnie między tym starożytnym egipskim domem, a między ty, tym domkiem, bo tutaj mieszka jakaś rodzinka i właśnie nie wiem, co Wam pokazać. Może weźmiemy ten, może odwiedzimy właśnie tę rodzinkę i sprawdzimy, jak oni sobie mieszkają. No i jesteśmy, kochani, już sobie sprawdzamy, jak oni sobie tutaj e, mieszkają. Czy możemy zapukać do nich? Czy możemy wejść do środka? Halo, przyjmiecie nas? Dobra, zapukamy sobie do drzwi. O, dobra, wpuścili mnie. E, I będziemy sobie eksplorować, co oni tutaj mają. To jest dom podzielony chyba na kilka części. A, bo oni tu biznes chyba prowadzą, sklep jakiś. To wygląda, jakby tutaj mieli sklep. Tu się coś dzieje. Wow, skrzynia ze skarbami. Dobra, nie będziemy ich grabić, ale to właśnie wygląda, jakby prowadzili jakiś biznes. Czy to są jakieś piece jakby do wypalania? Okej, dobra, tak mi się kojarzy, że to są jakby piece do wypalania. Mm, może, może jakichś naczyń? Hmm, sprawdźmy domek, a jeszcze tam coś było na dole, więc może zerkniemy, co jest właśnie na dole. Aha, tutaj jest ich skarbiec. Okej, dobra, ja nie będę wredna i nie będę ich okradać. E, I jeszcze tutaj chyba jest jakaś piwnica w tej części domu, ale to, na, to za chwilę. E, na początku może sprawdźmy. Wow! <gasps> Jeju, jaki wypas, jaki luksus, jaka kanapa.
Mm-hmm, no niezły przedpokój. To jest zdecydowanie bogata rodzina. Tutaj kolejny, e, kolejny jakby hall. Mm, I znowu jakaś część taka bardziej wypoczynkowa. Może to jest salon. Tutaj mamy jadalnię. E, I gdzie będzie kuchnia? Czy to są pokoje sypialne? To tak wygląda, jakby to były pokoje sypialne, jakby to były poduszka. Tutaj jakaś niby tylko mata, że można się położyć i tutaj przespać. E, jakieś jeszcze jeziorko. Kurnik! Mają kurnik! Słuchajcie, z najnowszym dodatkiem będzie im można zrobić prawdziwy kurnik. Ale fajnie. A gdzie jest kuchnia? Gdzie jest kuchnia? Halo, gdzie macie kuchnię, ludziki? E, sprawdźmy, co tutaj było w tej piwnicy. Okej, dobra, czyli taki, taki składzik. Jejku, dobra, tu jest taka zwykła, typowa sypialnia. Mm, tu mają taki ogródek, nie ogródek, takie, taki taras fajnie zagospodarowany do spędzania czasu. I tu jest jeszcze jedna sypialnia, tylko czemu to się tak dzieje brzydko, że tutaj mi prześwituje podłoga, że widzę, co się dzieje piętro niżej. Tam na dole też chyba taki błąd był. Nie wiem, czym to jest um, spowodowane. Tutaj mamy też jeszcze łazienkę w sypialni. No wszystko pięknie, wszystko fajnie, tylko gdzie jest kuchnia? Gdzie oni mają gotować? Powie mi ktoś, gdzie jest kuchnia? E, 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 patrzę i nie widzę. Nie ma kuchni. Słuchajcie, nie ma kuchni. Oni nie jedzą. Chyba że to jest może kuchnia, ale no nie, to jest na bank jakiś sklep. Tutaj jakiś interes, tutaj jeszcze wagi właśnie, więc na pewno to nie jest kuchnia. A w piwnicy? No w piwnicy może oni tutaj niby sobie coś tutaj jakby gotują. No nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale na pewno parcela jest udana, jest ładna, tylko gdyby nie ta kuchnia. <laughs> Ta kuchnia mi, słuchajcie, nie będzie dawała spokoju. Gdzie jest kuchnia? Halo? Kto zapomniał o kuchni? Hmm, dobra, lecimy sobie dalej, zobaczymy sobie, jak wyglądają tutaj te domki w okolicy. To jest ta chyba wielka łaźnia, tam pewnie jest basen w środku. Z zewnątrz to wygląda epicko. I tutaj kolejne domki, tu już jest trochę bardziej zielono. Te wyglądają fajnie. To chyba mógłby być nawet starter, bo taki nie za duży, chociaż sporo się dzieje z tyłu, tak na podwyższeniu. E, dalej mamy kolejny takiej średniej wielkości domeczek i tu jest niby właśnie jeszcze ten starożytny domek, ale z tych wszystkich chyba najbardziej podoba mi się właśnie ten, ten bez kuchni. <laughs> Tylko szkoda, że tutaj jeszcze jest ten e, plac zabaw z, mm, z tą rakietą. Troszkę to psuje efekt, no ale wiemy, że tego się wyedytować nie dało. A same domki, same domki rewelacja, po prostu rewelacja. No i słuchajcie, kochani, została nam jeszcze jedna dzielnica. I tutaj mamy e, rodzinny dom. Tutaj mamy też jakiś port. Wow, to ja bym chciała chyba ten port zobaczyć. Jest też kolejne. Wow, jakie piękne!
To jest jakby na, taki, na takim wzgórzu też położony ten dom. I tu jeszcze jedna parcela publiczna. Ja myślę, że weźmiemy, sprawdzimy sobie na początku port, albo może ten, ten dom. No dobra, nie, lecimy najpierw do portu, a później ewentualnie jeszcze sprawdzimy sobie ten domek. O, jak pięknie, o, jak pięknie. Ojejku, jak pięknie. Jak są te łodzie zrobione? Z czego to jest zrobione? Nie mam pojęcia. Schowaj do wyposażenia. O co chodzi? Nie wiem, ale wygląda, wygląda kosmicznie, wygląda przepięknie i wow, podnieśmy sobie na początku wszystko. Jaki fajny rynek. To jest właściwie taki właśnie ryneczek. Ryneczek, port. Tu można pewnie zakupić różne dobroci, różne towary. Kim ty jesteś, panie? Czy ty będziesz sobie nurkował? Jej, jaki fajny sim. A jaki przystojny Hager Hamadi. Hmm, hmm, hmm. Słuchajcie, wyczuwam potencjał na romans z jakąś ładną simką. E, dobra, i co my tutaj mamy w tych domkach? Tu są rośliny, tu jest jakiś jakby składzik. Tutaj też niby roślinki. I tu też jakieś dzbany i jakieś e, towary. A piętro wyżej tutaj ognisko, ok, też dzbany. E, i tutaj też towary jakieś. Mm, w tych domkach za wiele nie znajdziecie, chociaż tutaj niby złoto wisi, wisi, stoi, stoi złoto i wisi jakieś brudne pranie, czy tam czyste, w sumie czyste już chyba. E, ale z zewnątrz, tu też jakieś pranie wisi na balkonie, z zewnątrz ta parcela wygląda przepięknie. Naprawdę jest się czym, e, można się naprawdę tym pozachwycać. I sprawdźmy sobie jeszcze, jak właśnie będą wyglądały te parcele w sąsiedztwie. Jakie to boskie, to jest ten dom mieszkalny, tutaj mieszka rodzinka cała. Ojej, dobra, zaraz tu przyjdziemy, ja to chcę jeszcze zobaczyć. Tu mamy kolejny domek, te, te pieski też są cudne, a nie, to jest ten park, dobra, to jest ten, to jest tak brama do miasta. I tu jeszcze po tej stronie mamy jeden domek, także ta dzielnica jest również imponująca, a my lecimy sobie tutaj, odwiedzimy, a to jest klub? To jest klub, naprawdę? Elegancki klub? No dobra, no to sprawdzamy. No i co my tutaj mamy? Tu też jakieś niby stoisko, że można sobie kupić coś, jakieś ryby, jakieś warzywa, owoce. Nawet nie wiem, jak wam to pokazywać. Może od najniższego piętra będziemy sobie sprawdzać. Albo może po kolei domki. No może to będzie mieć większy sens, jak będziemy po kolei te domki sprawdzać. Chociaż one są chyba ze sobą jakoś połączone. Dobra, to będę lecieć e, piętrami. Więc tak, na najniższym piętrze mamy tutaj e, jakiś domek, w którym jest ognisko, jakieś palenisko, tu też jakieś miejsce do spania. W tym domku natomiast same, same dzbany i jak, jakieś miejsce chyba do tworzenia, do wypalania tych dzbanów. Tutaj mm, to wygląda też jak taka chatka sypialna bardziej. To jest ten elegancki klub? No dziwne. Czy to są... Co to jest? To są łóżka? A nie, to są chyba trumny.
Hmm. Tak, to są chyba trumny, słuchajcie. No dobra, bardzo, bardzo mocno specyficzne. Tutaj, e, tu nie byliśmy, jeszcze tu jest ukryty taki jeden mały domeczek i też właśnie palenisko, e, miejsce do spania. No to chyba klub elegancki jednak nie jest. I piętro wyżej mamy e, kolejne materiały, na przykład tutaj jakieś pranie sobie wisi, tutaj kolejne dzbany, tu też jeszcze jakieś miejsce właśnie z materiałami. E, no parcela mocno specyficzna. Czy to też jest trumna? Nie. Obsługuj stoisko. To jest niby jakieś stoisko, że mm, można to chyba obsługiwać? Hmm. Okej. I jeszcze tutaj mamy e, jedną sypialnię z łazienką. Sama już teraz powiem Wam, że zwariowałam. Nie wiem, czy to jest e, parcela publiczna, czy to jest parcela mieszkalna. I na samej górze to chyba musi być parcela mieszkalna. Tu jest jeszcze właśnie kuchnia zrobiona. A, hmm. Tu też coś jest? Nie, tu nic nie ma, ale to pięknie wygląda. Stąd musi być boski widok. No właśnie, boski. E, I tu też coś będzie? Nie, tu też już nic nie ma, tu są tylko dzbany właśnie, takie tarasiki. E, wiecie co, zaraz wskoczymy jeszcze na mapkę i będziemy sprawdzać, czy to jest jako parcela publiczna, czy to jest jako parcela mieszkalna. Tu też jest kolejna jeszcze jedna sypialnia właśnie. I też są wystawione, jejku, jakie boskie, te maski są boskie, słuchajcie, te maski są boskie. Sama, e, sama budowla, sam, sam projekt jest niesamowity, tylko tak się nie mogę połapać, czy to jest faktycznie już jako parcela publiczna, czy to jest jako parcela mieszkalna. Słuchajcie, to jest właśnie jako parcela publiczna, elegancki klub. Trochę się nie łapię w tym, ale e, niechaj będzie. <laughs> Trochę to wyglądało właśnie bardziej jak parcela prywatna. No nie wiem, sama nie wiem. E, dobra, zrobimy sobie teraz takie małe podsumowanie tej całej mapki. Dla mnie jest przepiękna, jest przeboska, jest świetnie zrobiona, jest bardzo dopracowana i naprawdę można sobie sprawić e, taki fajny, fajną wycieczkę właśnie do Egiptu z waszymi simami. A nie mając Egiptu, mamy Egipt w grze, więc dla mnie opcja niesamowita i taki must have. Wydaje mi się, że warto to mieć, że powinno się mieć ten zapis, ten save w swojej rozgrywce, żeby móc sobie właśnie urozmaicić grę i od czasu do czasu może wybrać się do Egiptu z simami na wycieczkę. Dajcie znać koniecznie, co wy o tym sądzicie, czy wam się podobało, czy wam się nie podobało, czy macie, czy może polecacie jakieś inne save'y takie tematyczne. No i jeśli oczywiście wam się podobało, to zapraszam również do łapkowania i do subskrybowania, żeby być zawsze na bieżąco z moimi materiałami. Ja wam dziękuję za oglądanie, no i cześć! Serdecznie dziękuję za wsparcie mojego kanału.